Siemandero, siemandero, chciałem Wam pokazać drugą usterkę w kosiarce Makita, oczywiście akumulatorowa. Ja już pokazywałem Wam kiedyś na filmie tą kosiarkę, więc możecie sobie oglądnąć. I pokazywałem na początku w pierwszej usterce, że koła wymieniłem, bo już popękały. Te z tyłu, te z przodu były dobre, ale wymieniłem cały komplet. No i druga usterka. Tutaj niestety ten mechanizm tutaj co był, niestety on się tutaj rozginał, to po prostu się coraz bardziej, wiecie, wyłamywało. Tutaj widzicie, ja to cały czas coraz bardziej skręcałem, coraz bardziej to skręcałem i to nic nie dawało. Po prostu podczas drgania to się po prostu rozkręca jedno, jak i drugie. Tutaj znowu mogę to dokręcać i dokręcałem co chwilę, to nic nie dawało. Zaimplementowałem tutaj, zainstalowałem takie opaski zaciskowe, te na skrętkę, no i teraz się to w ogóle nie wygina z jednej, jak i z drugiej strony. Także kolejna usterka jest zniwelowana i teraz widzicie, to się nic nie wygina, no bo nie ma generalnie prawa, bo ma teraz dwa uchwyty w dwóch miejscach. Także druga usterka, a tak to dalej kosi bez problemu. Dostaję tutaj w pieprz. I ktoś to jest zainteresowany, no to to jest model D L M trzysta osiemdziesiąt, bo ma trzydzieści osiem centymetrów szerokości. Silnik oczywiście to jest trzydziestosześciowoltowy na dwa akumulatory Makity, także Wam polecam. Ja ją kupiłem w Krakowie na ulicy Siewnej chyba czterdzieści cztery w R C Technik K Technika w sklepie. Także jak zapytacie tam o ofertę, to mam nadzieję, że taką kosiarkę sobie kupicie, jak coś jesteście zainteresowani. A te usterki to są naprawdę takie pikusie. Wiadomo, już ta kosiarka ma pięć lat, więc ma prawo coś się z nią dziać, ale dalej kosi i jeździ. Tu jeszcze myślę nad tym, żeby po prostu kupić e, nóż do e, kosiarki, no bo ze strony gdy już troszkę jest tępy, już Wam pokażę, jak to wygląda. O, proszę Was bardzo, tutaj ten nóż już niestety już paręnaście razy był oszczony. Teraz jeszcze muszę ją tutaj wyczyścić, bo już skończyłem, skończyłem kosić. Także e, nóż niestety będzie też gdzieś do wymiany, bo już nie ma po prostu co oszczyć. Ale ja rozumiem, że to są normalne rzeczy eksploatacyjne. Także nie ma to jak elektryczna kosiarka, bez kabla, bez paliwa, bez pieprzenia się. Dwa akumulatorki i kosimy.